Siemaneczko, kładowe świry, świruski.
Ja jestem Krzysiek.
Ja jestem Mariusz z A T V, tfu, Quad Vegas.
Quad Vegas.
Słuchajcie, zapraszamy Was na cykl darmowych szkoleń, który zaczynamy. Pierwszy odbędzie się już trzeciego stycznia. Krzysiu, powiedz, co będziesz robił.
Będę szkolił. Będę szkolił.
Będziesz szkolił.
Zapraszamy na szkolenia darmowe z Quad Vegas. E, pokażemy Wam podstawowe techniki jazdy na kładzie, jak siedzieć, gdzie przenosić środek ciężkości, a nawet możemy wytłumaczyć, jak ustawić ciśnienie y, do terenu, gdzie będziemy się poruszali. Zapraszamy osoby, które mm, mają pojęcie, które nie mają pojęcia, które dopiero zaczynają, a może któreś nas coś nauczą ciekawego.
Tak, jeśli macie z, ze swoich znajomych kogoś takiego, który, który dobrze jeździ na kładzie, chce swoją wiedzę przekazać nam, wam i jeszcze innym użytkownikom, którzy do nas przyjadą, weźcie tego kogoś ze sobą. Po prostu będziemy mieli kilku instruktorów, kilku nauczycieli, zrobimy taki fajny piknik, taką imprezę, gdzie będziemy wszyscy mogli zobaczyć, e, tak jak Krzysiu mówi, Krzysiu jeździ fajnie w zawodach, ale może ktoś jeździ inaczej i pokaże swoją technikę jazdy, czyli tak, dokładnie tak.
Zawsze ktoś coś może lepszego pokazać, także jesteśmy otwarci na propozycje. Zapraszamy w sumie niezależnie od marki. Mogą przyjechać Segwaye, C F-ki, Polarisy, niech przyjadą.
Polarisy, Can-Amy, Pingwin, przyjedź do nas ze swoją ekipą, przeszkol chłopaków, na pewno też takich masz, co potrzebują szkolenia, także zapraszamy Was wszystkich.
<laughs>
Od nas co jeszcze? Będziecie mogli przetestować Segwaya Super Wheelina dwa zero Turbo dwieście trzydzieści pięć koni, także będzie to na testy. Zabierzcie dzieciaczki, dzieciaczki też poszkolimy.
Tak, dzieciaczki, ja muszę swoje zabrać, także muszą być inne.
Tak, będzie trasa dla dzieci, specjalną zrobimy trasę dla dzieci, czyli weźcie dzieciaki, pojeździmy, pobawimy się, zjemy kiełbaskę, wypijemy lekko.
<laughs> Mleko.
<laughs>
Zacznijcie nowy rok z Vegasami.
Tak, z przygodą od początku roku, a to jest początek, bo ten rok przyszły zapowiada się tak, ale nie będziemy zdradzali szczegółów. Także zapraszamy wszystkich trzeciego stycznia, gdzie będzie fajna impreza, zabierajcie żony, dzieciaki, wpadajcie, pojeździmy, poszkolimy się, zjemy kiełbaskę i tyle. Także do zobaczyska, elo!